Oh. Pozwolicie, że sobie usiądę, bo troszkę było stania na tym Warsaw Games Week, ale event jak najbardziej udany, zatem zapraszam na krótkiego vloga na ten temat. Jedziemy. Niestety ze względu na to, że byłem na tym evencie w sobotę, no i pojawiły się już wtedy spore tłumy, no to zbyt wiele gier nie udało mi się ograć, ale jednak jestem ogólnie zadowolony, bo miałem okazję sprawdzić kilka gier, na które czekam. Zatem jedziemy od początku. Pierwszym tytułem jest Just Cause 3. O dziwo do tej gry kolejki zbyt dużej nie było, ale to chyba dlatego, że to była pierwsza gra, którą ograłem i było jeszcze wtedy, no trochę po 10. W każdym razie, no nie rozczarowałem się. To jest po prostu kolejny Just Cause, tylko mamy więcej rzeczy, lepszą grafikę, ładniejsze wybuchy. Niestety samej gry nie można było kręcić, więc mogę wam tylko pokazać trailery i jak wyglądało stoisko. No ale tak jak właśnie mówię, no to jest po prostu kolejny Just Cause. No i bardzo dobrze. Korzystanie z linki, z wingsuita, wszystko to jest bardzo fajne. Niestety za dużo sobie nie postrzelałem, bo nie mogłem <laughs> przez dłuższy czas dotrzeć do misji. Jak już wsiadłem na przykład do samolotu, to zaraz potem nacisnąłem zły przycisk i z niego wyskoczyłem. I po prostu właściwie przez większość czasu kręciłem się i nic nie było ciekawego dookoła. Dopiero potem odpaliłem grę od nowa i na samym początku jest właśnie od razu fajna akcja, bo stoimy na samolocie z wyrzutnią rakiet i rozwalamy jakieś tam budynki. Także no, zaczyna się od razu z grubej rury. Więc zagranie w to demo no, nie zmieniło mojego zdania na temat tej gry, w sensie nadal na nią czekam, bo po prostu no, jeżeli ktoś lubi takie no, gry open world z nastawieniem po prostu na fun, na rozwałkę, nie zważając właśnie na jakąś tam fabułę, no to to jest jak najbardziej gra dla takich osób i właśnie ja się w sumie do tych osób zaliczam, bo lubię po prostu takie szalone gry open world. Czasami, bo oczywiście te z fabułą też jak najbardziej lubię. Kolejną grą była, uwaga, <laughs> strategia. Nie wiem w sumie ilu z Was jara się serią Total War, ale właśnie ogrywałem Total War Warhammer, czyli najnowszą część od tych samych ludzi, którzy robili wcześniej inne gry z serii Total War jak Rome, Empire Total War, no to teraz wzięli się za świat Warhammera, tego Fantasy Battle. Nie Warhammera 40 000, tylko tego właśnie bardziej fantasy. I tak jakby się można spodziewać, no gry Total War zawsze świetnie pokazywały takie wielkie bitwy dużych armii. No i połączenie właśnie tego systemu walki, no, tego systemu właśnie tych wielkich bitew ze światem Warhammera <laughs> wypada naprawdę nieźle. Ciężko w sumie ocenić całą grę po jednej misji, w której w sumie nie wiedziałem, która jednostka do czego się nadaje i jeszcze do tego <laughs> skipnąłem tutorial, ale bitwy wyglądają świetnie, właśnie można przybliżyć sobie akcję i zobaczyć dokładnie indywidualne jednostki. Muzyka jest świetna, no i właśnie bitwy naprawdę wciągają i właśnie ta jedna misja, która była pokazana w tym demie, no nie, wydawała się na początku prosta, że po prostu po jednej stronie jest nasza armia, po jednej stronie armia wroga i no, ale wkrótce po rozpoczęciu walki się okazuje, że nagle zewsząd i z lewej, z prawej nadciągają posiłki, w pewnym momencie też nawet ktoś z tyłu mnie zaszedł. Także jeżeli wszystkie misje będą takie zróżnicowane i takie dynamiczne, to to może być naprawdę ciekawa gra. Następnie rozegrałem, a właściwie rozegraliśmy, bo na evencie byłem z moim znajomym, rozegraliśmy kilka partyjek w Street Fightera 5. I cóż, no to jest po prostu kolejny Street Fighter. Fakt, że nie jestem jakimś ekspertem, ale grałem w czwórkę trochę i tak moim takim laickim spojrzeniem mogę stwierdzić, że niewiele się ta część różni tak na pierwszy rzut oka. Ciosy Ryu, które znałem, czyli jedynej postaci, którą jakkolwiek ogarniam, działają też w piątce, co pozwoliło mi raz wygrać. <laughs> No i tyle. Generalnie to jest taka gra, którą pewnie trzeba by więcej pograć, żeby zauważyć jakieś różnice, jakieś właśnie takie nowe niuanse. Ale cóż, gra wygląda ładnie, rusza się dobrze, animacje wyglądają świetnie i jeżeli ktoś jest fanem Street Fightera, to pewnie i tak na tą grę już czeka. Następna gra na liście Rainbow Six Siege. To był mój pierwszy kontakt z tym tytułem, bo na betę się nie załapałem. I muszę powiedzieć, że jestem mile zaskoczony. Grałem w wersję PC-ową, no bo tylko taka chyba była dostępna na targach. I naprawdę fajnie mi się grało. No oprócz tego, że trafiłem do grupki z jakimiś żartownisiami, którzy cały czas przez mikrofon albo śpiewali, albo gadali jakieś głupoty. Ale właśnie gdyby się znalazło fajny team, to myślę, że to może być gra, w którą nawet ja bym chciał zagrać, mimo że nie jestem no, jakiś tak super nakręcony na kompetytywne shootery FPP. Ale to, co zobaczyłem, mi się podobało, właśnie ten cały pomysł z tym, że można właściwie wszystkie ściany rozwalać i właściwie można wejść przez sufit, można wejść przez drzwi od garażu, bo akurat w przypadku tej wersji, którą grywaliśmy, tam była jedna mapa, właśnie taki domek jednorodzinny, więc można wejść przez drzwi od garażu, można wejść przez okno, No i też właśnie w trakcie walki wszystkie ściany wewnątrz tego budynku można rozwalać i tworzyć nowe przejścia albo po prostu dziury, przez które można zabijać wrogów. Także sprawia to, że naprawdę starcia są bardzo dynamiczne i właściwie każde starcie, nawet na tej samej mapie, może wyglądać zupełnie inaczej. Podoba mi się też ten pomysł, że na początku rundy, zależnie od tego, którą ze stron gramy, to albo po prostu możemy się rozejrzeć, ogarnąć, co gdzie jest, zrobić barykady, a w tym czasie drużyna, która atakuje, wysyła takie robociki malutkie na zwiat i może, o ile się szybko uwinie, od razu namierzyć, gdzie jest zakładnik i to może im potem ułatwić robotę. No i ogólnie cała gra naprawdę mile mnie zaskoczyła i właśnie chociaż tak jak mówiłem, no nie jestem jakoś super zazwyczaj nakręcony na kompetytywne shootery, to mam ochotę tą grę kupić. No i już właściwie na sam koniec udało nam się wbić na pokaz trybu Fighter Squadron w Star Wars Battlefront. Pokaz odbywał się na stoisku PlayStation, no więc wiadomo, ogrywaliśmy wersję na PlayStation 4 i no, szczerze mówiąc, beta Battlefronta mnie <laughs> mocno rozczarowała, właśnie ten naziemny gameplay. No wydawało mi się to takie strasznie nijakie, poza tym jeszcze ten tryb Walker Assault był niezbalansowany. No i właściwie już przestałem się zupełnie tą grą jarać i pomyślałem, że pewnie jej nie kupię. No ale właśnie po zagraniu w ten tryb Fighter Squadron, który był na Warsaw Games Week, <laughs> no to znowu się zacząłem tą grą jarać i rozważam kupno, bo po prostu tryb był świetny. Generalnie polega na tym, że no nie ma żadnego chodzenia na piechotę, nie ma strzelania piu, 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 piu z laserków jakichś ręcznych, tylko po prostu latamy X-Wingami, TIE Fighterami i po prostu jest to jedna wielka powietrzna bitwa. Tryb wygląda świetnie, naprawdę właśnie wygląda jak taka konkretna bitwa w świecie Star Wars. Sprawa jest prosta, trzeba zestrzelić jak najwięcej wrogich pojazdów, plus co jakiś czas pojawiają się tak zwane transportowce dla jednej albo dla drugiej drużyny, no i w tym momencie drużyna przeciwna musi ten transportowiec rozwalić, a ta, której to jest transport, no musi ten transport obronić i po prostu jest to sposób na zdobycie dodatkowych punktów dla obu drużyn. Oprócz tego nad ziemią unoszą się różne power-upy, które mogą nam na przykład naprawić statek, przyspieszyć, skrócić właściwie cooldowny na rakiety, albo, co fajniejsze, pozwolić nam latać pojazdami bohaterów, czyli w przypadku Rebelii to jest Sokół Millennium, a w przypadku Imperium jest to Slave One, czyli statek Boba Fetta? No wiecie, tego w tej fajnej zbroi. Nie wiem, jak szybko się ten tryb może znudzić, no bo faktycznie jest dosyć prosty, właściwie tylko taki deathmatch, że w powietrzu, ale jeżeli mapy będą urozmaicone i właśnie może będą też różne wariacje tego trybu, to to może być jeden z moich ulubionych trybów i w sumie tryb, dla którego kupiłbym Star Wars Battlefront. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o Warsaw Games Week, przynajmniej z mojej perspektywy. No tak jak mówiłem, dotarłem dopiero w sobotę, w piątek niestety nie mogłem.
I no tyle, ile udało mi się ograć, bo niestety było trochę stania w kolejkach, ale cały event jak najbardziej wypada pozytywnie, bo organizacja była całkiem sprawna, przynajmniej na tych stoiskach, na których ja byłem. Nie było jakichś, nie wiem, przepychanek, jakiegoś pchania się na bramki. Było bardzo kulturalnie, po prostu tylko trzeba było trochę stać. Także to był mój pierwszy tego typu event i jeżeli w przyszłym roku również będzie kolejna edycja Warsaw Games Week, to na pewno chętnie wpadnę, bardzo mi się podobało. A teraz już żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!